Hello YouTube! Dzisiaj otworzymy sobie Bravo Sport! Ale z czym? Patrzcie, jak to zobaczyłem, jak tata mi kupił, to mi szczęka padła. Wow! Karta XXL. Wow, Thiago Silva. Wow. I jeszcze mały Iker Casillas. Świetnie. O, czaderskie te limity XXL. Czaderskie. Otworzymy, zobaczymy sobie Bravo jeszcze, jakie jest. Śmiecek do kosza. Mam nadzieję, że... O, zacząłem dobrze. Brawo jak brawo. Top 15 Leo Messi, Cristiano Ronaldo, Neymar. Tylko 3 przeczytałem. Brawo dalej nas nie interesuje. Brawo odłożymy sobie tu na bok. I mamy saszetkę, którą sobie otworzymy inaczej, czyli tak. Saszetka nie taka gruba. A, sorry, że muszę wziąć, ale nie mogę wyjąć. O, już wiem, co jest. Ale gówno. Za przeproszeniem. One to watch. Samelow, Yamati, Kościelny, Hulk i Boateng. Ale ruskie gówno. Karty, które mam, chyba tylko dwie są dobre, a reszta powtórki. Fajowo, co nie? Poczekajcie, zaraz przyjdę, coś wam pokażę. Jestem ponownie. Patrzcie, co mam. To nie są saszetki, tylko moje powtórki w saszetkach. 6 6 6 6. Oj, sorki. Coś się tutaj poruszyło. 6. To są moje powtórki. Połowa z kuli. I do tego dołączymy. Poczekajcie, zobaczę, czy tego mam. W tym czasie popatrzycie się na Silvę. Tylko czym by tutaj podeprzeć? Dobra, mam pomysł. Albo nie. Dobra, będziecie patrzyli na moją ścianę.
Nawet tego mam, patrzcie. <laughs> Świetny strzał po prostu. Uuu, mistrzowskie karty. Tego mam. Czyli tylko kościelne chyba. Nie no, kościelnego też mam. Już chyba zakończę z zbieraniem tej serii. Tak cienko jeszcze nigdy nie byłem. Weźcie. Jedyne dwie karty to są fajne. To Silva i Casillas. A reszta to gówno. Dosłownie. Dosłownie i za przeproszeniem. Troszeczkę sobie Casillasa włożymy. Ale gówno. Liczyłem na coś ciekawszego. A nie na takie coś. Staty lepsze od Messiego na big limitce. Widzimy się za chwilę, bo coś jeszcze muszę załatwić. Jestem cienko. A, jeszcze jedno muszę załatwić, zapomniałem, sorry. Jestem. Źle włożyłem tutaj. Bynajmniej z tego Casillasa możemy się pocieszyć. Moje wszystkie limity mam tylko trzy. Casillas, Iniesta i Mario Balotelli. Balotelli z Bravo, Iniesta z Kuli, Casillas z Bravo. O, Messi na Big ma takie same staty jak Iniesta na małej. Patrzcie.
Nie zgadnę. Ale mam 295. I fajna jest chociaż ta limita Big, która będzie tutaj tak w albumie. Nawet spoczko, włożę sobie do albumu ją. Albo już skończę. Cześć, trzymajcie się, pozdrawiam was, Janek.